Witam Was w tym filmie. Dzisiaj zajmiemy się ogólnie takim ogarnianiem mojego życia, bo niestety ten tydzień dał mi dość mocno w kość i nie był zadowalający. W ogóle nawet myślałam, żeby po prostu nie nagrywać przez ten tydzień, ale jakoś polepszył mi się humor, tak jak wczoraj, więc po prostu pomyślałam, że pora się właśnie ogarnąć, że pora ogarnąć to wszystko wokół siebie i teleportujemy się do łazienki. Serio, to ja muszę tam przejść. Jak już mówiłam, dziś zaczynam z bardzo dobrym humorem i mam faktycznie chęć do po prostu poprawienia jakości mojego życia. Szczególnie w ostatnich dniach nie było mi łatwo, wręcz było bardzo ciężko. Kilka dni temu przyszła do mnie paczka, którą zamówiłam z CeraVe i była to paczka z tą właśnie esencją do mycia twarzy. Ja niestety dostałam bardzo dziwny po prostu taki ala trądzik, który jest tutaj oraz tutaj, a tu jest bardzo suche. Wiem, że pewnie tego nie widać, ponieważ to się nasila i czasami po prostu nie jest to widoczne, ale naprawdę mi to przeszkadza i dosłownie zrezygnowałam całkowicie z malowania w tych miejscach. Nawet ten krem CeraVe troszeczkę mi tam podrażniał, jeżeli on był w dużych ilościach, ale jeżeli jednak był tak bardzo mało wmasowany, to właśnie zapobiegał temu lekko, więc po prostu nie mogłam dużo go używać. I jestem w trakcie właśnie zapobiegania temu trądzikowi, bo totalnie nie wiem, co to jest. I myślę, że mogą mi właśnie pomóc te dwa produkty. Ogólnie ja uwielbiam CeraVe, dla mnie to jest firma po prostu, która wylecza mi skórę i dawno czegoś takiego nie było. Ja w ogóle miałam kiedyś atopowe zapalenie skóry i mało rzeczy pomagało. Zdecydowanie to jest mój must have. Jeszcze właśnie teraz sobie przetestujemy esencję, mydełko. Oczyszczający żel, tak. Okej, tak się przekręcę i sprawdźmy, jaka to jest formuła. Dobra, czyli faktycznie mamy tu taką formułę żelu przezroczystego. I faktycznie formuła się całkiem spoko pieni. Teraz mogłabym właśnie ją sobie nałożyć na skórę. Mam nadzieję, że nic tutaj podrażniać mnie nie będzie. No i zmywamy oczywiście. Faktycznie formuła jest mocno pieniąca, ale w ogóle żadnego dyskomfortu nie odczułam, ani nic, co mi po prostu przeszkadzało. Wręcz właśnie odczułam, że jest to bardzo lekka emulsja i że faktycznie dość dobrze czyści. Więc teraz po prostu nałożę sobie krem i mam nadzieję, że to połączenie po prostu będzie skuteczne. W ogóle muszę już Wam powiedzieć, że zaraz idę na zakupy z mamą do sklepów z ciuchami, więc już widzimy się przy moim biurku.
Jeżeli chodzi o te działania, co robiłam, żeby właśnie zapobiec temu podrażnieniu, to umyłam totalnie tak bardzo intensywnie wszystkie akcesoria. Posprzątałam cały pokój, ścierałam kurze i poodkurzałam, żeby po prostu było jak najmniej tych bakterii i tych alergenów wokół mnie. Oraz zmieniłam ręczniki po prostu do twarzy i w ogóle. Więc teraz czas się pomalować. Niestety w tym vlogu będzie dużo uczenia, bo jednak jest weekend i jest sobota. No i faktycznie uczyć do tego egzaminu się trzeba. Oprócz tego mam kilka jeszcze kartkówek oraz sprawdzianów. To nie jest takie hop siup się do nich uczyć, więc od razu po malowaniu, jeżeli starczy mi czasu, będę musiała zrobić kartkę z matematyki. Wróciłam i czas na haul. Tutaj mam dresy beżowe. Są one z takim mega fajnym, przyjemnym materiałem, taką właśnie mięciutką jakby tkaninką, która jest taka mega cozy i po prostu jak tylko je dotknęłam, po prostu wiedziałam, że one są przeznaczone dla mnie. Uwielbiam takie domowe rzeczy. Jeszcze byłam w Rossmannie i tutaj kupiłam dwie rzeczy. Mój ulubiony korektor, akurat była ostatnia sztuka, bo po prostu mi się skończył, a to jest po prostu mój must have. Oraz pomadkę slash błyszczyk winyl. Widziałam, że one są mega popularne i słyszałam dobre opinie na ten temat i po prostu chciałam zobaczyć. Wzięłam sobie kolor Upbeat i akurat był na super promocji i również to było ostatnie opakowanie, jakie zostało z tego koloru, więc miałam naprawdę szczęście. Tymczasem przetestuję tą pomadkę.
Ogólnie formuła wygląda, jak widzicie, bardzo dobrze. Bardzo dobrze ją się w ogóle na ustach rozprowadza i ona w ogóle bardzo dobrze się tutaj wtapia. Czegoś się przyczepić. To kolor może nie jest najbardziej odpowiedni. Wolałabym właśnie bardziej taki peachy, bo wtedy był właśnie taki kolor. Rozważałam pomiędzy tym, no i wzięłam ten, ale w sumie teraz jak myślę, to sobie wzięłabym jednak ten drugi. No ale już trudno, ale ogólnie naprawdę ona dobrze wygląda. Teraz czekam, aż zaschnie. Dodałam do tego jeszcze konturówkę z Wibo i to naprawdę dobrze wygląda. Chwilą wrzuciłam właśnie dwa posty na Insta, więc koniecznie sprawdzajcie. Tutaj nazwa, wiecie już co robić. Na pewno kiedy film jest, to one już są. Zapraszam. Myślę, żeby troszeczkę zająć się moim pokojem i sprzątaniem w nim, ponieważ jest co robić, a na przykład chciałabym po prostu mieć wysprzątaną przestrzeń. Ja myślę, że zrobiłam całkiem dużo, że serio dużo się pogarniałam i zrobiłam faktycznie wszystko, co trzeba, więc mam nadzieję, że was zmotywowałam albo po prostu umiliła wam choć trochę tego czasu się w następnych filmach. Pa, pa!